Witam, witam kochane strzelczyki, słoneczka moje. Jest to rozdanie, kochani, na e, sierpień, ale coś takiego, że co dobrego do nas przyjdzie w sierpniu, a z racji tego, że jest przepiękny układ planet, trygon, e, trygon Saturna, e, Neptuna w Baranie, więc e, rozpoczyna przepiękny czas spełniania marzeń, więc kochani, zaczynamy. Dobra, już mnie gały bolą od tych gogli. Długo mnie słonka nie było, bo no, musiałam się troszkę energetycznie zregenerować, ale już jest dobrze. Na każdego po prostu przychodzi taki czas, że trzeba dychnąć, tym bardziej, że słuchajcie, ja pracuję od rana do nocy i um, mam, tak naprawdę to mam trzy prace i to jest tak, że nie mam czasu, kuźwa, żeby sobie zrobić paznokcie. Mam takie ułupki, że aż mi wstyd po prostu, no ale może dzisiaj mnie się uda. <laughs> No, nie wiem jeszcze co Wam powiem, że e, dzisiaj pierwszy raz gotowałam kraby żywe. Wiecie co, zamówiłam kraba, bo tutaj w Niemczech można naprawdę tanio zamówić. I ja myślałam, że on już przyjdzie ugotowany, a to po prostu przyszło mi żywe, uśpione troszkę. Wiecie co, ja się modliłam. Wiecie co ja przeżyłam? Ja nigdy takiego stresu nie przeżyłam. Naprawdę, to było dla mnie, bo już więcej chyba bym tego nie zrobiła, wiecie? Dobra, strzelczyki, zaczynamy, moje kochane świecące dupki, radosne, radosne gołodupki, gołe dupki, <laughs> radosne gołe dupki, fajne takie łobuziaki małe. <laughs> Dobra, obecnie strzelce moje kochane, co jest u Was obecnie, strzelec? Obecnie, o, wisielec, pięknie odwrócił mi się, super, dobra, i teraz tak, co dobrego do Was w sierpniu idzie, strzelce, co dobrego do Was w sierpniu idzie, strzelczyki, o kurczę, dlaczego? Dlaczego? O ciepielucha. Mhm. Dobra, na co macie się przygotować? Strzelce, na co macie się przygotować? Piękne karty. Na co macie się przygotować? I nie narzekać, proszę. Na co macie się przygotować? Sprawiedliwość. Mm. Dlaczego? Dlaczego? Dziesiątka mieczy. Koniec ciężkiego etapu. Super. I czego wy nie widzicie, słonka? Czego wy nie widzicie? Strzelec. Ehm, na co macie uważać? Na co macie uważać? Mhm. Dobra. No i karta rada. Karta rada. Pięknie.
No pięknie. Słuchajcie, słoneczka moje. E, no, cesarzowa tu się jeszcze rysuje. E, jest to ktoś mocno apodyktyczny, słuchajcie, ktoś, kto mm, będzie robił tylko po swojemu. Ale też to może być wasza energia, łobuziary, łobuziaki z cyckami na wierzchu. Zobaczcie tutaj. No ale na, piękna jest ta karta, piękna. E, to znaczy, to jest tak, że w końcu realizujecie siebie, w końcu realizujecie to, co wy chcecie i pełnymi krokami do was się zbliża. Macie przepiękne karty, słuchajcie. Ale strzelec jakby na coś nie narzekał, to by nie był strzelcem. Ja kiedyś wezmę te strzały i wam w dupę szczelę, naprawdę. To tak polecicie, będziecie uciekać. I teraz, kochani, tak, obecnie, słuchajcie, <laughs> macie wisielca, ale odwróconego do góry nogami, także Bogu dzięki, wy już wychodzicie z takiego, z takiego zawieszenia, tak? Coś na chwilę się mogło tutaj przywiesić, ale to już zaczyna ruszać do przodu. No i wiecie co, dlaczego? Bo Merkury jest w biegu wstecznym, no i którego? siódmego, tak, sierpnia czy jedenastego Merkury powoli rusza już do przodu, więc już będzie koniec tego takiego dziwnego, jak gdyby poczucia, że się coś przywiesiło, coś się, coś się tak jakby ten, ale też tutaj rozmyślania, bardzo dużo rozmyślania mieliście, analizowania, nie do końca coś chcieliście działać, ale czy coś mieliście w planach ruszyć, ale to było jakby zawieszone, przywieszone. W tej chwili zaczyna to wszystko ruszać. No słuchajcie, strzelce, co dobrego do Was idzie? Miłość. Nadejszła wiekopomna chwila. <laughs> Naprawdę idzie do Was miłość, ale wiele z Was będzie chyba zawierało też małżeństwa. Słuchajcie, Jezu, jak mnie ta noga swędzi, to coś mnie dziabło, tak mnie podziabało tutaj, słuchajcie, bo w stawie tutaj wyciągałam te, za dużo alg zakwitło. Słuchajcie, to jest osoba, która jest bardzo mocno intuicyjna, jest to osoba przewidująca. I albo wchodzicie w związek z osobą, która ma niesamowicie silną intuicję, albo wy nabieracie takiej intuicji, albo też tutaj jest mowa o zawarciu małżeństwa, tak? Ale też wszelkie współprace, słuchajcie, współpracę z dojrzałą osobą, gdzie będziecie się czuć bezpieczni. Być może mam wrażenie, że jest to osoba, która jest naprawdę taka, może być troszeczkę, słuchajcie, skryta, ale ona, ale kochani, ona, coś mi tu się brudzi, no, z tym mikrofonem, ale ona, słuchajcie, kochani, to jest taka, um, tutaj y, coś się u Was takiego dzieje, że Wy nie chcecie czegoś rozpowiadać, to jest takie powściągliwość, tak, magia, sny w ogóle, takie sny będziecie mieli różne, tak, ale też troszkę taki okres samotności, zanim Tu do czegoś dojdzie, czyli tak jakby na przeczekanie. Być może niektórzy jesteście w rozdzieleniu po prostu. Jedno mieszka tam, drugie tutaj i to tak jest, ale to jest też osoba, która jest bardzo bezinteresowna, osoba, która um, ma bardzo silną intuicję, mistyczne wydarzenia w waszym życiu się zaczną dziać, kochani. Także no, macie po prostu mega i to jest chyba te odwieszenie właśnie, również waszej intuicji, wszelkie współprace. W waszych pracach, słuchajcie, będzie takie naprawdę um, bardzo dobra aura w waszej pracy, w końcu taka oczyszczona i to jest tak, sprawiedliwości staje się zadość. I teraz tak, słuchajcie, sprawiedliwość to są sprawy urzędowe, wszelkie śluby, ale też sprawy prawne, bo tutaj się też odwieszą sprawy prawne. Dostaniecie wiadomości albo z sądu, albo, albo od jakiegoś adwokata, mam wrażenie, albo od jakiejś adwokatki, od sędziny, cokolwiek, bo to spowoduje u Was zupełnie nową drogę. Widzicie, coś zaczyna ruszać. I to jest, kochani, tak, wiele z Was musi się zapytać też do lekarza. Będziecie mieć do czynienia z wodnikiem. Ten wodnik Wam w jakimś sensie pomoże. Jest to osoba, która wie, ma, posiada bardzo dużą wiedzę. I Wy dostajecie jakąś, słuchajcie, wiadomość z sądu, która zakańcza, kochani, coś się odwiesza w ogóle w sprawach urzędowych, sądowych, pracowych czy biznesowych. I to się kończy już w końcu, ta dziesiątka mieczy mówi o zakończeniu ciężkiego etapu u Was, e, czyli takiego, co przy, to ta sprawa Was bardzo przytłaczała i w tym momencie jest to finito. Bardzo dobrze. I wchodzicie, słuchajcie, czego Wy nie widzicie. Nie widzicie właśnie tej nowej drogi i ta nowa droga będzie spowodowana przez adwokata, ale też tu się kłania lekarz, słuchajcie. I uważam, że na, najwyższa pora, żeby, e, słuchajcie, e, e, uważać na niespodziewane zdarzenia losowe, czyli na wypadki, na, na słuchajcie, na zbyt dużą ilość promieniowania czegoś i trzeba tutaj sobie naprawdę, nie wiem, czy, czy niebieskich ekranów, to może być właśnie komputery, telefony, na to trzeba po prostu uważać. Tu się kłania lekarz ewidentnie. Jeżeli wy, kochani, bardzo dużo pracujecie przy laptopach czy telefonach, to należy tutaj z tym naprawdę uważać i przed snem wyłączać światło. Czy na przykład na jakiś czas po prostu odstawiać ekran i, i nie, nie chodzić z tym ekranem. Tu się kłania lekarz, ewidentnie, wy tego nie widzicie, kochani. Na co macie uważać? Na serce, bo to jest karta serca, ale też na to, żeby nie wracać do chorych, starych emocji. Dlatego mówię, u Strzelczyka to jest wszystko ładnie, pięknie, jak nie zacznie narzekać, to będzie chory, no. Więc nie wracać do emocji takich e, trudnych, emocji, które spowodowały u Was problemy, cierpienia, bo e, źle zrobicie. E, będziecie po prostu musieli kochani, przez to jeszcze raz mentalnie przechodzić. Wy macie to po prostu jednym ciachem odciąć, potraktować to jako doświadczenia, bo doświadczenia nas ubogacają. My się bardzo, my sobie ludzi przywłaszczamy i dlatego my mamy problem później, jeżeli na przykład coś się nam wali, my mamy problem zrozumieć, że ten człowiek tak naprawdę nie należy do nas, ani my do niego. I to jest tak, że właśnie później mamy problem z tym początkiem nowej drogi. I teraz słuchajcie, karta rada, czwórka buław. Korzystajcie z tego, co do Was idzie. Budujecie się na nowo. E, idzie do Was mm, nowy dom, e, nowa sytuacja, budowanie się na nowo, sytuacja piękna, finansowo piękna w ogóle, e, sytuacja spełnienia, radości, zabawa, wesele, nie wiem, e, cokolwiek. Skupcie się po prostu na tym, dobrze? A nie na tych trójkach mieczy. Także super. Strzelczyki, dziękuję Wam bardzo, kochani, serdecznie za to, że ze mną jesteście. Gdyby ktoś miał ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem, a tymczasem życzę dla Was spełnienia, radości, spokoju i czego sobie życzycie. Buźka.